Krótka informacja. Film będzie się składał z trzech części, ponieważ jest dość długi. Będzie część przedbiwakowa, biwakowa i pobiwakowa. Ta wydaje mi się najciekawsza. Jeżeli nie będziecie chcieli oglądać całości, w opisie będzie podział na minuty, więc tam sobie możecie ewentualnie kliknąć. Natomiast bardzo mi będzie miło, jeżeli zostaniecie od początku do końca. Zapraszam.
Wow.
Coś ona się tak, kurczę, wściekła. Się tęcza taka
Tak, jak woda, nie?
No. Wow!
Wow.
I właśnie tak zaczyna się kolejna przygoda. Mija równy rok od mojego pierwszego dzikiego biwaku w <laughs> Irlandii Północnej. Wtedy to był biwak solo. Dzisiaj jestem z Jolą, którą już znacie z moich filmów poprzednich. A nie, tutaj nie jestem w ciąży, to dwa plecaki. Jeden na plecach z sprzętem biwakowym, a drugi z jedzeniem i potrzebnymi rzeczami. Słuchajcie, aura bardzo podobna jak rok temu, z tą różnicą, że troszeczkę zimniej. Miejsce wydaje mi się zupełnie piękniejsze od tego, które wybrałam wtedy w tamtym roku, choć tam byłam równie oczarowana. Jeżeli chcecie zobaczyć filmik i miejsce, w którym byłam równy rok temu, to tutaj teraz się Wam pokażę w prawym górnym rogu karta do tego odcinka. No i tak, rozbiłyśmy sobie tutaj namiot w takich okolicznościach natury. Oczywiście już jest to pora białych nocy. Słońce praktycznie jest tylko kilka stopni pod linią horyzontu, dlatego praktycznie przez całą noc miałyśmy taki widok aż do wschodu słońca. Ciężko spać, powiem Wam, w takich warunkach, bo po prostu się nie chce. To wszystko jest tak piękne, że szkoda spać. No a jak piękne, to zobaczcie sami. Zapraszam. Cześć kochani. <clears throat> Godzina 5 rano.
Już po biwaku nocnym. Jestem z Jolą. Słuchajcie, wschód słońca, na który czeka każdy fotograf. Coś niesamowitego. Muszę się przełączyć i zacząć robić zdjęcia. W takim miejscu nocowałyśmy. Pięknie, prawda? No i wszystko trwało zaledwie 10 minut. <laughs> Ale pięknie, naprawdę. Tutaj nad nami jest błękit. Tylko właśnie przy tym wschodzie rozciąga się takie pasmo chmur. Pięknie. Powiem wam, że noc zimna. No bo zmarzłam po prostu. Zaraz się wam pokażę, <laughs> jak spałam. Uwaga, uwaga. No, człowiek po <clears throat> 3 godzinach spania nie wygląda najpiękniej. No, ale tak jak widzicie, w kurtce, w czapce. No i właśnie tak spałam. A, jakie mam śmieszne spodnie. Jeszcze wam chcę pokazać. Miałam specjalne spodnie na tą okazję. <laughs> Kaciuszki. Takie. Brrr, zimno. Co my mamy, jakie my mamy dzisiaj plany? Nie wiem, chyba jeszcze wrócę do śpiwora. Kawa, śniadanie i chcemy iść tam. Tam jest ścieżka po tym klifie. Jest jeszcze jeden klif. Chcemy dojść do skał Olbrzyma. To są te kolumny bazaltowe słynne, które teraz się Wam też wyświetlają w karcie tutaj po prawej stronie u góry. No dobra, to ja kończę, bo monotonnie się robi.
Pijemy kawę? Czy chcesz herbatę?
No.
<clears throat>
Wiesz co, ja chyba herbatkę.
Jola wyszła z łóżka. <laughs> Dokładnie tak spała. Znaczy bez butów.
<laughs> No właśnie. I w śpiworku.
Kawka, herbatka.
O, jakiś tam płynie znowu statek.
Taki widok z okna. O.
Z okna życia.
Taki widok z okna. Tak. Kawa w akompaniamencie butów najlepiej smakuje. Ale żeby nie było tak. O, <laughs> Jola się do śniadania przygotowuje. Ale żeby nie było, mamy chlebek bananowy przeze mnie pieczony. No, typowy chlebek. Pyszny jest, pyszny.
Pyszny.
Sama się pochwalę.
Przepyszny. Tak. Ja też chwalę, przepyszny.
Jola, fajnie było? <laughs> Fajna noc? <laughs>
<laughs> Super.
No.
Nie ma lepszych. Najlepsza, jaka mogła być. Cudowna.
Ale mówiłam ci, nie 4 stopnie było.
No.
A rok temu o tej porze było o 5 przynajmniej więcej. Było 9 albo 12, nie ten.
No.
Dobra, mamy kawkę. No jeszcze by się ludzie nie musieli zjeżdżać.
Nie, tak szybko myślę, że po sobocie wstaną i przyjadą raczej. Tak mnie się wydaje, a tutaj rosną te kwiatki mokrowe.
Tak. I tam gdzieś jest jaskinia, a tam jest ten dom, nie widać tego domu.
No, nie widać.
Zobaczymy. O, jaka jaskinia.
W razie jakiego Armagedonu to mamy się gdzie schronić, choć nie jest za głęboka. Jak będzie rzucało żabami, to można się schronić.
No.
Patrz, tu też płot wciśli. Tu.
No.
A no, ale się im zawalił. To ciekawe, no po co? Chyba że tu się owce pasły może kiedyś i no i żeby nie wychodziły tam, bo stamtąd by spadały.
Tak, żeby oddzielić, ale taki kawał, no, bo by nie wróciły, no tak.
No, mogłyby zlecieć. A ścieżka wzdłuż klifów idzie. My tam gdzieś idziemy stamtąd. No i tak, co widzieliście. Tu ocean, wyspa Rathlin, Szkocja. A my idziemy na bazaltowe kolumny wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Film, link, nie link, tylko karta w prawym górnym rogu. No to idziemy dalej. No i tu dron nie jest potrzebny.
Tak.
No ludzie. Domek rybacki to jest już niewykorzystywany, bo kiedyś tutaj się odbywały połowy czego?
Łososia?
Łososia, a oni tu jeszcze te owoce morza też, nie? I oni tutaj po tym, tak, i oni po tym klifie te skrzynie wynosili.
Tak, kraby.
O, tu jest taki jakby, widać jakby taka ścieżka. No to wszystko działało do 1985 chyba roku, a tam pisali, że datowane na 1800 któryś, nie?
Mhm.
No i teraz ten domek jest pod zarządem tego National Trust, czyli to jest na polskie się to tłumacząc, to jest taki
Trust. Park Narodowy. Coś w tym stylu.
no jakby tak, jakby ci dyrekcja, zarząd takiego parku narodowego ma to pod swoją opieką.
Tak.
No, ale wyobrażacie sobie, taki tu przypływali i potem tu dymali <laughs> pod tą górę.
No.
Niewyobrażalne. Patrz, jaka budowla, to
Jak świeżo ceglaste jakieś.
ciekawe, to trzeba sprawdzić gdzieś.
To jest z kamienia.
Ani nie ma, popatrz, tabliczki żadnej.
A patrz, jakie tutaj liny są takie
To chyba ciekawe, może to jest, ale widzisz, tu jest taka droga, takie płyty, no to nie jest jakieś mega stare.
rybackie.
Ciekawe, co tu się działo.
Może jakiś kościółek? Nie?
Nie.
Nie modlili się?
To musi być coś.
Jakieś ceremonie? Rytuały?
To musi być jakiś ten. Widzisz tutaj. No tam jest droga, no. To jest ewidentnie droga. Tu coś się działo.
Tutaj w ogóle zobacz, takie miejsca, jakby jakieś budynki były.
I tu jest.
Ale tabliczki nie ma, bo tabliczka zobacz.
No nie ma tabliczki. To coś. Czy ktoś to może opowiedzieć nam, co to jest z widzów? Czy ktoś wie, co to jest i do czego to służyło? I do czego ten budynek służył? Jak wiecie, to napiszcie, kochani, w komentarzach. Tu jest jakaś, proszę, koniczynka, czyli to ewidentnie mamy irlandzki produkt. A gdzieś tu mamy jeszcze, co my tu jeszcze mamy? Firmę, jak się nazywała? Jakiś to... A nie, bo to jest shamrock, to jest ten shamrock, czyli to się nazywa ten koniczyna, nie? To jest po irlandzku.
Aha. No tak.
To jest jakiś F-Bank, ale co on znaczy, to nie wiem. I tu mamy jeszcze. I coś tu jeszcze mamy. Coś tu jeszcze jest. To samo. Z tą koniczyną. O. Ale do czego to służyło, to pojęcia nie mam. Może ktoś wie. Dobra.
Pisałam to. Patrz, co mi wyskoczyło. To tą nazwę.
Pokaż, pokaż. Kliknij, weź to, kliknij to, żeby było widać, co to jest. Tak, to jest to samo. I co to jest? Do czego to służyło?
Tutaj.
Takie wałki? To mi się tylko kojarzy z tym, <laughs> z maglownicą.
Z maglownicą albo z czymś do lnu.
Aha, blisko jesteś.
Czekaj, zaraz patrzę. Za 88 euro można takie coś kupić. Proszę bardzo, bo to jest vintage.
Ale co to pisze, że co to?
Old washing magiel. Tak. Stary magiel do prania.
Magiel?
Taka maszyna do prania jakby.
No do maglowania bardziej.
Do maglowania albo, no zresztą po co komu tutaj magiel?
Ha.
Raczej chyba prali.
Nie wiem, to może to pomieszczenie do czegoś takiego.
Old Wrinkle Washer for sale. Też może być washer, czyli do prania, tak.
No dobra. Nie wiem, co ma jedno z drugim wspólnego, szczególnie, że znajdujemy się cały czas na tej ścieżce do tych naszych skał bazaltowych. No ale taka ciekawostka. Taka ciekawostka.
Kojarzę z filmów,
Dobrze, Jola stwierdziła, albo znalazła, to jest wanna.
że to jest wanna. Tak.
I z tej wanny tutaj przepuszczali przez to, wyrzymali to, po prostu wyrzymali.
Wyrzymali tak.
Że to nie jest ten, tylko wyżymaczka jakaś. A tu jeszcze jakieś napisy odkryłam. Nie ma nigdzie daty. Portrush, czyli to jest tutaj niedaleko. Miasteczko zaraz za tymi skałami bazaltowymi. Irajne? No, and, aha, to jest nazwa, widzisz? Company, CO, Company. I to jest jakby Iraine and Portrush. Się ode mnie.
No, czyli to jest może firma, która wyprodukowała tą maszynę do prania. McCandles.
McCandless. Ty, ale to Ira, nie? To wszędzie, wszechobecne. Widzisz?
Portrush, no.
Dobrze mówię? I, R, A, I, R, A, I, N, E, and Portrush.
Coleraine to jest. Coleraine. K, O, L, O, R, W, I, N, T, Ira. <laughs> Coleraine and Portrush.
Dobra, czyli Coleraine czy Coleraine to jest miasteczko obok Portrush. A tu jest robaczek. Dobra, to żeśmy to rozszyfrowali.
Robaczek piękny.
Nie, nie moi drodzy, nie Ira tym razem.
Tak. Składowane te ryby.
Tak, tam stamtąd przynosili, stamtąd, co wcześniej mówiłam, że z tego domku rybackiego oni tutaj wychodzili do góry i być może, a to się wszystko zaczyna składać, dlatego że tutaj widzisz, że jest taka droga i najprawdopodobniej tu droga, ja to pokazuję, ale palcem, a wy nie widzicie.
Tak. Tak.
I prawdopodobnie tutaj transportowali, aż do tego miejsca transportowali te wszystkie owoce morza i być może, że to miejsce, to ten budynek, to była jakaś pralnia.
Tędy był transportowany. No.
Aczkolwiek, no bo co by to urządzenie i ta wanna, jak Jola ją, mnie to bardziej z pługa <laughs> do odgarniania śniegu przypomina ten taki, wiesz, tą szuflę, co jedzie i ładuje.
Tak. Tak. No, nie, nie, wanna.
Ale słuchajcie,
Na bank.
Szkocja dzisiaj to po prostu nam tu pokazuje całą swoją moc. I widzimy ją tam za tym zielonym. Nie będę teraz tam palca wsadzać, bo próbuję wam to przybliżyć. I mój paluch już nie będzie widoczny. Ale tam właśnie widzimy Szkocję.
Pozdrawiam Wojtka i Monikę z kanału Mo and Wo w podróży, którzy zdobywają wszystkie szkockie szczyty i już ich chyba mają 30 na swoim koncie.
Brawo!
Właśnie, brawo!
Ja też pozdrawiam.
Tak, Jola też pozdrawia. <laughs> Pozdrawiamy!
Bye!
Pozdrawiamy! To Jola znalazła ścieżkę na dół do tej chaty rybackiej. No i tak jak pisali tam na tej tablicy informacyjnej.
Zygzakiem.
Tak, takim trawersem na dół.
Tam jeszcze jakieś...
Takim trawersem. A tam jeszcze był taki ślad, że tam jeszcze jest coś. Chodź, pójdziemy zobaczyć. No nie, bo z tamtej strony było widać. O, widzicie, tam jest ten domek na dole. Ale tu niemożliwe, bo tu jest urwisko.
Nie. Od razu.
O.
Patrz tutaj.
O. I tu jest ta zatoka. Tu łódki wpływały.
Tak, jaki tam basen.
O, faktycznie, jakie oczko.
No. Głębokie. Ważne.
Koniec, nie ma bardziej przybliżenia większego. Tyle musi wystarczyć. I drut kolczasty, czyli tu nie ma chodzenia, gdzie się chce.
Po płocie. Po płocie byśmy musiały.
Dobra, a ja jeszcze mam pytanie do Moniki i Wojtka. Co to są za góry w tej waszej Szkocji? Proszę mi tu w komentarzu napisać. O tych mówię tam na horyzoncie majaczących. To na pierwszym planie to jest wyspa Rathlin, ale już za wyspą Rathlin jest Szkocja znowu. I tam też takie dość potężne te szczyty. Ja wiem, mogłabym sobie mapę <laughs> otworzyć i zobaczyć, ale wy mi tam chyba szybciej napiszecie, zdobywcy <laughs> wszystkich czego? Munro. <laughs> Jola mówi wow, Becio.
Tam po...
No to idę.
A!
O,
No, chodź tu, zobacz, nieźle.
o Boże.
Patrz, tam z prawej jest ścieżka? Czy ja już ślepa jestem, ale to jest szok.
Ty, ja nie wiem.
Nie wiem, bo ten pan tam poszedł z tym synem. I zniknęli.
Tu się już jesteśmy krok od tych bazaltowych kol Giant's Causeway.
Ta, już widać tutaj.
Dajcie sobie uklęknę, bo tu strach <laughs> stać.
Jest.
Nie, to chyba nie będzie tej przestrzeni widać. Kamerka tego nie odda. Może teraz. Jola tu leży, leżakuje. O, tak oglądamy.
Tak. O, zobaczcie, co tam jest!
Tak oglądamy przepaści.
Jak tam jest.
Ale ja nie wiem, ile tu będzie.
Wysoko.
Tu będzie z 200 metrów jak nic.
No, mój lęk wysokości teraz ma próbę.
Nie wiem, ja może chyba nie mam takiego punktu odniesienia, ile to jest 200 metrów w pionie, ale kurczę, jest. Tak tu, o, moją głowę tam widać. Nie, to nie moją głowę <laughs> widać. To jakiś, to twoją może głowę, nie, to też nie twoją głowę widać.
Może Gianta głowę widać.
Może,
Ech, zaraz wyskoczy jakiś olbrzym z grobli.
no, ze Szkocji przyjdzie.
No, tutaj można na pewno z Giantów dojść tutaj chyba, nie?
No właśnie nie wiem, no może tam to, co ci mówiłam, że nigdy tam nie zaszłam za ten winkiel i może za tego winkla prowadzi ta, tam później może to schodzi i tu się robi taki, ale tu nie widać ścieżek żadnych.
Dołem. Aha. Tak. Tu zakończenie. No właśnie tam tak.
Wow. Jeszcze mamy godzinę i 20 minut do celu.
Patrz, ile tu stokrotek.
Faktycznie, całe pole. Widzieliście kiedyś tyle stokrotek?
Fajna. Zamków z piasku.
No, tu się nam zaczynają.
Fajne.
Nasza grobla olbrzyma.
No tak.
Jezus, tak pośliznąć. Wieje jak cholera, ale wam pokażę moim słynnym palcem, gdzie jest szlak, który on już jest zamknięty w tej chwili. Tu, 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 tu. Teraz tu. Pod tymi skałami. Tu jeszcze go widać. No i nie wiem, bo ja tam się naprawdę boję wychylić, bo sam widok i ta przestrzeń to mnie przeraża. Ale on od tego punktu, który... Zaraz, moment, oddalę się, przybliżę się, nie oddalę. O, od tego, widzicie tego cypelka? On już jest tam, tam jest zamknięty ten szlak.
Ta ścieżka, którą wam tam pokazywałam, ta ławka jest tam. Siedziałyśmy przy tej ławce i tam wam pokazywałam tamtą stronę i szlak, który jest nieczynny i on prowadzi aż pod tą ławkę i tam by dochodził do tej ławki, tam by się kończył. No ale jest zamknięty. Stąd widać jeszcze lepiej tą ścieżkę, jak tam prowadziła. Tam, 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 tam i tam do ławeczki. Cyk. To fajny musiał być szlak. Słuchajcie, tam tak wieje, że nie dało się iść. Tu widzicie plażę z ostatniego odcinka. Karta w prawym górnym rogu. A my jeszcze kawałek tylko idziemy i będziemy się zawracać. Zobaczcie, jak wieje. Widzicie to? Tu wszystko porozwalane. No nie dało się iść pod ten wiatr, a tu dosłownie parę kroków i wszystko ucichło. Nie idziemy daleko, bo się trochę z czasem <laughs> zagapiłyśmy. Trochę się tu schowałam, żeby móc do Was pogadać. Ten szlak kończy się gdzieś tam mniej więcej. No i my kończymy w tym miejscu, a dlatego kończymy w tym miejscu, bo znamy tamtą część. U mnie na kanale macie dwa odcinki z tego miejsca. Tutaj nigdy nie byłam. Z wami też tu nigdy nie byłam. O, jakoś się coś przekrzywiło. No i czas nas goni, bo pomimo tego, że wstałyśmy o 5 godzinie, to trochę żeśmy sobie źle rozplanowały. No bo tu jest tyle pięknych miejsc po drodze, że tu się nie da iść z zegarkiem w ręku i ten czas, który oni tutaj przewidują na ten szlak, no to niestety nie jest do zrealizowania, szczególnie jak jest się wrażliwym na piękno. Dlatego zadecydowałyśmy z Jolą, że następnym razem przyjedziemy i zrobimy ten odcinek tutaj, ten odcinek zrobimy. Ale być może, że zrobimy go w całości do miejsca, w którym teraz mamy auto i wrócimy się autobusem, bo właśnie często ludzie tak tutaj robią. Ja się cieszę, że mogłam zobaczyć ten kawałek, bo nigdy wcześniej właśnie tej strony nie znałam. No ten szlak, który, wiecie, to jeszcze by był sens iść tam do końca, zejść i tam, jak wam pokazywałam, że tutaj idzie ten szlak i iść, wracać się tym szlakiem, bo to się robi taką fajną pętlę, ale ten szlak jest zamknięty.
O, znowu wieje, więc nie wiem, czy mnie będzie słychać. Ten szlak jest zamknięty z tego powodu, że tam się cały czas coś odrywa, usypuje, jest po prostu niebezpieczny i zamknęli go. No więc iść tam i po to, żeby się znowu górą wracać, znając całą już tamtą część, a myślę, że dzisiaj jest niedziela, ludzi tam będzie mnóstwo, bo przy takiej pogodzie to tam będzie oblężenie. Więc my tutaj decydujemy się zakończyć ten nasz trekking. Wracamy do auta. No i nie wiem, czy teraz już Wam powiem cześć i widzimy się w następnym odcinku, czy co. No ale tak jak powiedziałam, mamy nowy system, mam nowy system tworzenia tych moich materiałów, więc może będzie jakaś kolejna część. Gdyby nie było, to cześć i do następnego. Pa, pa!